Cześć, siemanko, witam was wszystkich w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj mam wam do zaprezentowania bitwę na włoskim TDK Premium Vipera w wykonaniu gracza FallingPhilip z klanu FFH na mapie Przełęcz i losowanie perfekcyjne na szóstki. Mamy tutaj 25 APK-ów, 20 APCR-ów, 5 odłamkowo burzących, mała apteczka, mały zestaw naprawczy i racje bojowe. Vipera jest TD-kiem z nowej linii, w sumie nowej, no nie tak dawno dodanej do gry, włoskich niszczycieli czołgów. Jest bardzo to specyficzna linia, bo magazynek ładujemy w miarę szybko, ale czasy przeładowania pocisków między pociskami, czas przeładowania jest masakrycznie długi, jak na standardowego magazynka. Kiedyś się wydawało, że 4 sekundy w takim szarfuturze to jest długo, a tutaj mamy też długo. Nie pamiętam dobrze, ale to jest chyba ile z 6 czy 7 sekund między pociskami. Jest to naprawdę tragiczny wynik. Ale gracze Viperą bardzo dobre wyniki robią. No już myślałem, że tu kolega będzie próbował przestrzelić to KW2, ale jednak nie. No jedziemy na standardową miejscówkę dla takiego czołgu. Taką cechą wyróżniającą włoskie TDK jest umiejscowienie wieży. Bardzo jest ta wieża bardzo wysunięta do przodu i bardzo mocny pancerz na wieży. No tu mamy AMX 50-100, T30 pauza 4. No i popatrzcie, ile to zajmuje doładowanie tego drugiego pocisku. Jak dobrze się nie mylę, to chyba z 6 sekund tu jest.
Czekamy, czekamy. Musimy wyczekać przeciwnika, bo tu wyjeżdżając na T34 pauza 3 tracimy 400 HP plus AMX 50-100 ze swoim magazynkiem. No to przy naszej puli HP, która wynosi tylko 1300, to na TDK 8 poziomu jest mało. Ładnie tutaj bijemy AMX-a po wieży. Patrzmy jeszcze na parametry działa. Mamy 220 penetracji, 400 uszkodzeń. Działo kalibru 120 mm. Na APCR-ach mamy 264 penetracji. No, czyli na TDK to nie jest jakiś rewelacyjny wynik. No i musimy pamiętać, że Vipera nie nadaje się kompletnie do kątowania, tak jak zresztą wszystkie te TDK tej linii. Stajemy do przeciwnika tylko frontem. Ładne tutaj podpalenie, ale kolega miał ręczną gaśnicę. Ładne wykończenie. No i mamy troszkę ładnie strzał Skorpiona. No nie przeatakujemy tutaj, na pewno. KW2 ładnie wchodzi. No na takim losowaniu tu Vipera, no to wymiata, wymiata, nie ma co tyle ukrywać. Jeszcze tym opuszczaniem, tu jest chyba 8 stopni opuszczenia działa. I pokazujemy wieżę, na której są garki, ale bardzo, bardzo malutkie te garneczki są. Więc no ciężko jest przeciwnikom. KW2 strzela do nas APK i nas nie przybija, a my ładnie trafiamy. Ładne wykończenie. No tu pokazujemy. Wydaje mi się, że chwilę gdzieś kolega pokazał dolną płytę. Oj, szkoda tego strzału w Cromwella. Ładny strzał w Skorpiona. Ale no właśnie, Skorpion ze swoją penetracją nas przybija. Tu znowu szkoda tego strzału. Popatrzcie, Skorpion nas w wieżę przebił za PCR-a. Mówię, że z jego penetracją, no to Skorpion ma bardzo dużo akurat penetracji. Przez tak bliskiego dystansu, no to w ogóle nie było mowy o pomyłce.
Teraz musimy uważać, bo jak Skorpionowi dobrze polosuje, to ma nas na strzał. Skorpion strzelił, czyli możemy wyjechać. No i ten Cromwell nas tu ładnie. Każdy strzał na razie przebijamy. Znowu nie trafiamy w niego. No tu koledze pestki nie losują. Próba zblindowania z Cromwella. Ale popatrzmy, no na mapie to nie wygląda rewelacyjnie. My mamy tylko czołgi tutaj w jednych sektorach na mapie, a przeciwnik ma opanowane resztę mapy. No, musimy się chyba zacząć wracać na bazę, bo zaraz może nam Tiger i OI wjechać tam, od tamtej strony. I będziemy mieli wtedy ogromny problem z wygraniem tej bitwy. Mamy już 4 zniszczenia i 5123 uszkodzenia i 2000 odbitych uszkodzeń. No i bardzo dobra decyzja, że się kolega wraca. Light już jest na góreczce. No a pamiętajmy, że z tej góreczki bardzo dużo graczy robiło niesamowite wyciągi na tej mapie. Su-122-44 już podjechało. Light ładnie go przywitał. No a my jedziemy, jedziemy. Teraz pytanie, czy kolega pojedzie na bazę, czy będzie się tutaj gdzieś przy moście bronił. No jednak jedziemy na bazę. No mamy P43 bisa. Nie trafiamy. No, to jest też właśnie główny minus Vipery, że nie mamy pełni obrotowej wieży. Trzeba tym kadłubem. Mamy OI na plecach. No musimy tu uważać, bo jeśli OI ma grube działo, no to może być po nas. Tym bardziej, że jesteśmy do niej tyłem. Ładne tu wykończenie P43 bis. I pewnie będziemy się wracać po OI.
Cromwell tam też ładnie widzę. Daje sobie radę. O i jedzie, jedzie. Będziemy mieli, o, dopiero teraz będziemy mieli na niego przestrzał. Ładnie trafienie w OI. I odbijamy HEK od OI. Właśnie mówię, że ten przedni pancerz na takim losowaniu Vipery to jest potężny, potężny. Mało który przeciwnik może nam tu teraz zaszkodzić. Takim najgroźniejszym był Skorpion, ale już go wyeliminowaliśmy go z gry. No i teraz pytanie, co tu zrobić? No ja bym chyba przez ten most jednak próbował przejechać. Tylko teraz pytanie 3. T-78 poradzi sobie tam z Cromwellem. I gdzie jest Tygrys? Według wskaźnika niby Tygrys ma full HP. O, Tygrys zmienił całkiem flankę i dojechał do Cromwella. No, T-78 ma bardzo duże problemy teraz. My tu sprawdzamy przejazd. No w tej sytuacji bym właśnie nie jechał już mostem, tylko bym się tu właśnie przyczaił na Tygrysa i na Cromwella gdzieś. Tylko teraz pytanie, czy tutaj za skałkami, czy na bazie? Myślę, że na bazie byłoby lepiej. No ale kolega jednak zdecyduje się tutaj bronić. No tu jest taka pozycja, no nie do końca bezpieczna, bo w każdej chwili może nam jakiś czołg na plecy wyjechać. I my go dopiero zauważymy, jak nam wyjedzie bezpośrednio na plecy. No i czekamy, czekamy. No kolega tutaj przyspał sobie trochę, ale ładnie. Ładnie wykończenie Cromwella. Mamy już siódme zniszczenie i ponad 5800 uszkodzeń. I zostały jeszcze dwa pojazdy przeciwnika. Ten Tygrys prawie na full HP. No i Steyr Waffentrager na jeden strzał. Jest Tygrys. Oj, szkoda tutaj, że to nie weszło w Tygrysa. Teraz ładne przebicie Tygrysa. I mamy go na dwa strzały. Jeśli tylko nam się uda przebić. Ładnie. I ładnie wykończenie Tygrysa. Mamy 8 zniszczeń i 7070 uszkodzeń. Już jest wynik rewelacyjny. Już mamy medal Radleya Waltersa zabezpieczony.
No i jedziemy. I teraz pytanie, gdzie ten Steyr będzie? To on jest, mamy go po swojej prawej stronie. Kończymy przeładunek. Oj, szkoda tutaj tego strzału, bardzo szkoda. Czy teraz udaje się nam ładnie wykończyć Steyera i wygrywamy tą bitwę. Z bardzo ładnym wynikiem. Patrzmy teraz na wyniki końcowe bitwy. Mamy oczywiście MK, kolega FallingPhilip z klanu FFH, medal Radleya Waltersa, stalową ścianę, duży kaliber i specjalista. Koledze udało się zrobić 7162 uszkodzenia, 9 zniszczeń i to dało łącznie 1970 podstawowego expa. Bitwa niesamowita. Bardzo ładnie tu kolega zagrał. Mamy 30 strzałów oddane, 23 trafione, 22 z penetracją i na te 7162 uszkodzeń tylko 385 z dystansu powyżej 300 metrów. Reszta wszystko robiona na blisko. Zablokowane przez pancerz mamy 2,5 tysiąca uszkodzeń. Przejechane niespełna 3 km. Bitwa trwała 11,5 minuty i kolega, popatrzcie, za taką bitwę, tam coś kolega strzelał z Golda, ale za taką bitwę zarobił kolega tylko 100 tysięcy kredytów. Czyli jest, no, te nowe premki właśnie mają to do siebie, że tak właśnie średnio zarabiają te kredyty, bo tak właśnie Wargaming daje te ceny pocisków strasznie wysokie. Wszystkimi bonusami kolega zarobił ponad 6200 expa. W tym odcinku byłoby to na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Siemanko, cześć.